Nadzieją przez następne 20 minut. Zapraszam.
Dzięki, Waldku. Mam na imię Karol i jestem alkoholikiem. Dziękuję Wam bardzo za zaproszenie. Zacznę od tego, że to jest zawsze jakby podzielenie się moim doświadczeniem, to jest taki ogromny zaszczyt dla mnie i z jednej strony jest to zaszczyt, a z drugiej strony nigdy nie chce mi się tego robić, <laughs> bo zjada mnie po prostu mój egocentryzm, ale za każdym razem, kiedy to robię, to dostaję o wiele więcej niż daję, nie? Czego by tu zacząć? Nie? Dzisiaj za bardzo nie wiem, co mam mówić, nie? Ale chyba zacznę od tego, że we wspólnocie dowiedziałem się i dowiaduję się z dnia na dzień, że wiem, że nic nie wiem, nie? I tak naprawdę na tym zdaniu mógłbym już zakończyć spikerkę, ale coś powiem, nie? Jak było, co się stało i jak jest teraz, nie? Więc <clears throat> ja wychowałem się w rodzinie alkoholowej. Mój tata jest alkoholikiem, moja mama jest osobą współuzależnioną i jakby od zawsze byłem zafascynowany tym alkoholem, nie? Jakby na początku w domu, wtedy kiedy tata pił, było dość wesoło, nie? Dorośli się bawili i tak dalej, i tak dalej. Później z czasem, kiedy choroba mojego taty się pogłębiła, to no nie było za ciekawie, nie? Jakby było trochę agresji, przemocy w domu i ja wtedy odnalazłem alkohol, nie? To było w wieku 11 lat. Zrobiłem to na wagarach, nie? W lesie i tak mi to już to zachowanie pokazuje, że ja już wtedy byłem alkoholikiem, nie? Bo w momencie, kiedy spróbowałem tego alkoholu, tak 2 tygodnie siedziałem w tym lesie na tych wagarach i po prostu chlałem, nie? To nie jest normalne zachowanie dla 11-latka, ale to było dla mnie coś takiego magicznego, nie? To był taki przełomowy moment, bo ja mimo tego, że byłem wesołym i takim otwartym dzieckiem, to jakby w środku zawsze czułem się inny, nie? Wyobcowany. <clears throat> Jakby przez większość swojego życia myślałem, że to było z innych powodów, nie? Choćby na przykład z tego powodu, że tam w wieku nastoletnim odkryłem to, że jestem osobą transseksualną, nie? I jakby to zjawisko nie było takie dość przyjazne w Polsce, więc myślałem, że to dlatego tak się czuję, nie? Że to dlatego mnie ci ludzie nie rozumieją, nie wiedzą, jak się czuję, nie rozumieją moich emocji, moich stanów, moich zachowań i tak dalej, nie? Ja tak naprawdę jakby jak piłem ten alkohol, a piłem go tak książkowo, nie? Tak jak są tutaj różne historie, że jakby moje fazy alkoholizmu były różne, nie? Piłem weekendowo, piłem towarzysko, piłem też bez przerwy, bo w ostatniej fazie piłem ten alkohol prawie przez 3 lata w dzień w dzień. Mimo mojego młodego wieku miałem też lata suchości. No i gdzieś po prostu starałem się jakoś żyć, nie? Starałem się jakoś żyć i To życie na tamten moment wydawało mi się normalne, nie? Bo jakby obracałem się też w towarzystwie ludzi, którzy też pili, nie? Czy przyjmowali też jakieś tam używki, nie? Które odbierały świadomość. Poza tym to było normalne, nie? Tylko że ja nie zauważyłem takiej jednej konkretnej rzeczy, że albo piłem z osobami, które tak samo jak ja były chore, albo te osoby po prostu w danym momencie się zatrzymały i jakby przeszedł im ten okres taki, nie wiem jakby to nazwać, no nastoletni i tak dalej, nie? I zaczęli sobie tworzyć normalne życie, nie? Czyli zaczęli łączyć się w rodziny, mieć pracę i tak dalej, nie? Mnie ten okres ominął, nie? Tak naprawdę teraz dopiero jakby wchodzę w jakąś tam fazę dojrzałości, ale do czego zmierzam, nie? Ale ja nie uważałem się za alkoholika, ponieważ ja byłem funkcjonującym alkoholikiem, nie? Ja byłem alkoholikiem, który wszystko ogarniał, nie? Jakby w wieku też <clears throat> 17 lat zostałem sam w Polsce, moi rodzice wyjechali tutaj za granicę i w tym czasie jakby chodziłem do szkoły, pracowałem, ogarniałem długi rodziców, także z takimi dużymi problemami świetnie sobie radziłem, no nie? Ale ja nie radziłem sobie z problemami dnia codziennego, nie? A co gorsza, kompletnie nie radziłem sobie ze swoimi emocjami, nie? I to było, tak naprawdę to ja na przełomie swojego życia zdobywałem jakąś tam wiedzę, nie? Bo jakby zawsze byłem zafascynowany, nie wiem, psychologią, filozofią, jakąś psychosomatyką i jakby czytałem o tych wszystkich emocjach, czytałem o tym, co może dziać się w umyśle człowieka, jak sobie radzić z różnego rodzaju traumami i tak dalej. I ja myślałem, że ta wiedza mi wystarczy do tego, nie? Że będę umiał ją zastosować i będę potrafił na bazie tego, czego przeczytam, czy się dowiem, stworzyć fajne życie, nie? <clears throat> Tylko że tak się nie działo, nie? Bo próbowałem choćby na przykład tworzyć związki, na tamten moment wydawały mi się zdrowe, a takie nie były, bo też łączyłem się z kobietami, które miały większe lub mniejsze problemy, nie? Ale tak jak mówię, jakby z zewnątrz cały czas funkcjonowaliśmy i ja jakby z czasem dawałem sobie coraz większe przyzwolenie na to, żeby po prostu sobie, żeby pić, nie? Żeby pić coraz więcej, żeby jakby to było coś takiego, że to było coś, co mi się należy, nie? To było coś, co po ciężkim dniu w pracy, czy po kłótni z moją partnerką, czy nie wiem, po tym, że ktoś zajechał mi drogę i strasznie mnie zdenerwował, da mi tą ulgę, nie? I <clears throat> tak naprawdę przez większość mojego tego pijackiego życia ten alkohol dawał mi tą ulgę, nie? On był tym moim lekarstwem. Nie? Ja jak przyszedłem do wspólnoty, to byłem trochę wściekły na ten alkohol, nie? Program pokazał mi i tak naprawdę dzisiaj czuję ogromną wdzięczność, jeżeli chodzi o alkohol, nie? Bo program tak samo pokazał mi, że gdybym ja tego alkoholu nie miał jako alkoholik, to albo bym zwariował, albo już by mnie tutaj nie było, nie? Bo ja zupełnie sobie nie radziłem ze swoimi emocjami. Ja albo chciałem nakręcać sobie te pozytywne emocje, nie? Żeby trwały coraz dłużej, coraz więcej i tak dalej, albo zabijać te, których nie lubiałem, czyli te złe, nie? Tą zazdrość, zawiść i tak dalej, nie? Między innymi alkohol pomagał mi sobie też właśnie radzić z takimi traumatycznymi przeżyciami, nie? To nie jest jakoś tak łatwo, ale mówię o tym, bo to jest moja historia, nie? Między innymi z tym, że byłem molestowany seksualnie, nie? I moja głowa gdzieś to na wiele lat swojego życia wyparła, później to do mnie wróciło i ja sobie po prostu z tym nie radziłem, nie? Kompletnie sobie z tym nie radziłem. Chciałem za każdym razem, kiedy jakby te demony do mnie wracały, to chciałem o nich zapominać, nie? Jakby nie chciałem o tym rozmawiać, nie? Mimo tego, że gdzieś szukałem pomocy, to ta pomoc też była niewłaściwa i jakby mój alkoholowy umysł całkowicie inaczej sobie to wszystko w głowie układał, nie? W każdym razie jakby nie ma sensu więcej mówić o tym właśnie, jak piłem, co piłem i tak dalej, i z kim piłem, bo jakby wydaje mi się, że każdy z nas trafił tutaj ze swoim własnym dnem, nie? Moje dno wyglądało tak, że jakby nie straciłem nic materialnego, nie straciłem pracy, nie? Ale straciłem całkowity szacunek, godność i jakąkolwiek wartość, nie? Albo tak naprawdę to chyba nigdy nawet tej wartości nie miałem, nie? I myślałem, że zbuduję ją właśnie odbieraniem sobie świadomości, nie? A tak naprawdę to było tylko pogłębienie. Jakby doszedłem do momentu, gdzie moje życie zupełnie nie miało sensu, nie? Kompletnie nie miało sensu i w tamtym roku trafiłem na swój pierwszy meeting AA dzięki Tomkowi, bo on już sobie półtora roku trzeźwiał i łaził jakiś taki zadowolony. Nie wiedziałem za bardzo, o co mu się rozchodzi, <laughs> bo jakby ja nie umiałem, ja doszedłem do tego momentu, gdzie byłem zmęczony tym, że jestem non-stop zmęczony, że nie widziałem ani sensu z alkoholem, ani też bez niego, nie? Kompletnie w niczym nie było sensu, nie? Rok wcześniej byłem już na meetingu, ale teraz wiem, że kompletnie nie byłem gotowy, aby podjąć jakiekolwiek takie trzeźwe życie, nie? Nie miałem chyba na tyle siły ani odwagi, żeby zacząć tą nową drogę. Nie? No w każdym razie w tamtym roku trafiłem na swój pierwszy meeting i na Willesden.
No i tam coś się stało, nie? Spikerkę miał gościu, który wizualnie kompletnie nie był do mnie podobny, ale mówił moją historię, nie? Nie zgadzał się tylko jeden fakt, że on siedział w tym więzieniu, a ja w nim nie siedziałem. I jakby uświadomiłem sobie podczas tej jego spikerki, że jak się nie zatrzymam, to mnie to też czeka, albo co gorsza, czeka mnie śmierć, nie? Bo to też jest takie, ja mówię, mnie strasznie fascynuje mój własny umysł, nie? A raczej jego taka zawiłość, że ja często myślałem o śmierci, lubiłem fantazjować na ten temat, wymyślać sobie, w jaki sposób to zrobię, co komu napiszę, żeby po prostu ta osoba wiedziała, że to przez nią i tak dalej, i tak dalej. Ale <laughs> to tak było. No ale w każdym razie, ale tak naprawdę nie chciałem umierać, nie? Jakby nie chciałem ani umierać, ale też nie chciałem żyć, nie? Jakby to jest to, że w tym jednym czasie ja sam nie wiedziałem, co się dzieje, nie? I w którą stronę mam iść, nie? I dobrze trafiłem na ten meeting, bo po prostu to wszystko, i ta spikerka, i ci ludzie, i to całe wsparcie, jakby ta cała atmosfera, te wesołe twarze tych ludzi, nie? I to, że ktoś wie pierwszy raz w życiu, o czym ja mówię, nie? I to, że nie ocenia mnie, nie potępia i mówi, że będzie wszystko dobrze, nie? Tylko żebym przychodził na meetingi, po prostu. No i osoby, które miały okazję obserwować, że tak powiem, moją pierwszą fazę trzeźwienia, to wiedzą, że wskoczyłem na ogromnie różową chmurkę, bardziej różową niż sweter Marzeny, bo <laughs> to było bardzo, ale to bardzo intensywne, nie? Bo ja po prostu połknąłem haczyk tej wspólnoty, nie? Ja chodziłem jak wariat na meetingi, wykonywałem wszystkie sugestie. Po tygodniu miałem już sponsora, całkiem innego niż sobie wymarzyłem, że tak powiem, bo chciałem, żeby sponsorował mnie mężczyzna, a sponsorowała mnie kobieta. I to było, wszystko to mi się tak strasznie podobało, nie? Bo ja się nigdy tak nie czułem, nie czułem się tak radosny, nie czułem się tak naładowany, nie? Ale ja kompletnie tego nie czułem, nie? Kompletnie nie czułem tego programu, bo jako alkoholik miałem też ogromną tendencję tego, żeby się porównywać, nie? Przychodziłem na te meetingi i właśnie słuchałem, że ktoś właśnie poczuł ten jakiś, nie wiem, zwiastun siły wyższej, czy tego przebudzenia duchowego po pierwszym kroku, ktoś inny po trzecim, ktoś jeszcze tam po innym, nie? A ja jakby to wszystko robiłem i robiłem to naprawdę na 100%, nie? Nic nie czułem, nie? Okej, byłem radosny i tak dalej, ale brakowało mi cały czas tej cierpliwości, nie? Brakowało mi pokory, a przede wszystkim dzisiaj też wiem, że robiłem to wszystko, ale ja do końca nie byłem uczciwy sam ze sobą, ze swoimi myślami i tak dalej, nie? Bo moja też niedługa droga w tej wspólnocie ma wpisane dwa zapicia.
I dzisiaj też wiem przez co, nie? Przez to, że rozmawiałem z ludźmi, ale robiłem to tak dokładnie jak wtedy, kiedy piłem. Czyli mówiłem, że wszystko okej, nie? Że no wiesz, chodzę na meetingi, wszystko jest zarobiście, a w głowie i tak gdzieś pojawiały mi się te myśli alkoholowe, których za cholerę nie chciałem wypędzić, nie? Mało to, miałem taką myśl, która towarzyszyła mi cały czas w życiu, kiedy piłem, że dam sobie radę z tym wszystkim sam, nie? Że z tą myślą zapewne też sobie dam radę sam, nie? Tylko dwa razy musiałem się przekonać na własnej skórze, że nie dałem rady sobie sam, nie? Szczególnie za drugim razem, kiedy to wybiegłem z meetingu, nie? Cały dzień mój był oparty jak zawsze na wszystkich sugestiach. Poszedłem na meeting i z niego wybiegłem. Z niego po prostu wybiegłem. Nie pamiętam, kiedy znalazłem się w sklepie, kupiłem alkohol, wróciłem do domu i przez 40 godzin piłem, nie? Piłem i nie mogłem się kompletnie zatrzymać. I to był kolejny taki stan, w którym nie chciałem już pić. Wiedziałem, że dobrze by było wrócić na meeting, ale z drugiej strony nie potrafiłem zakręcić butelki, nie? I mimo tego, że to zapicie było stosunkowo krótkie, tak naprawdę było bardzo intensywne i potem wpadłem w taki ogromny dół, ale dzisiaj jestem ogromnie właśnie wdzięczny mojej sponsor, nie? I z tego miejsca to chciałbym w ogóle podziękować Marzenie, nie? Bo dużo razy to robiłem, ale tak szczerze, oficjalnie, nie? Że przeprowadziła mnie przez ten program, <laughs> że po prostu obdarzyła mnie tym zrozumieniem, tą miłością, tym cierpliwością przede wszystkim, nie? Tym, że uświadomiła mi, że jest coś takiego jak zdrowy rozsądek, w który kompletnie nie wierzyłem, nie? I jakby nie zostawiła mnie, nie? To była pierwsza kobieta w życiu, która mnie nie zostawiła, nie? <laughs> I dalej cisła mnie z programem i ten krok piąty, w moim przypadku ten krok piąty był taki przełomowy, bo pamiętam wtedy, kiedy wyszedłem od niej z domu i poczułem się lekko, ale strasznie niekomfortowo, nie? Bo ja naprawdę, ja robiłem ten program, ale ja nie umiałem uwierzyć w to, co jest w mojej głowie, jest nieprawdą, nie? Ja cały czas chciałem wiedzieć, że wszystkie moje iluzje to jest moje życie, nie? Tylko to, co jest w mojej głowie, nie? A Marzena wskazała mi, że tak nie jest, nie? Że to, co było w mojej głowie, jest kłamstwem, jest iluzją, nie? I jakby robiłem ten program i zrobiłem go, bo jakby no, potrzebowałbym o wiele więcej czasu, żeby jakby opowiedzieć o każdym z tych kroków. Ale prawda jest taka, że przyszedłem tutaj, żeby przestać pić, nie? Przyszedłem tutaj, żeby przestać pić, przyszedłem tutaj po pomoc, nie? A za to, co najbardziej jestem wdzięczny, to za to, że zdobyłem kontakt z moją siłą wyższą, nie? Bo to też był taki mój problem. Jakby byłem bardzo obrażony na religię, w której zostałem wychowany, czyli w religii katolickiej. <clears throat> Byłem Nie, myślałem wtedy, że jestem obrażony na Boga, nie? A program pokazał mi, że ja byłem obrażony na ludzi i na instytucje, że Bóg nic złego mi nie zrobił nigdy i nigdy niczego by mi nie zrobił. Dzisiaj mówię o tym Bóg, siła wyższa. Nie mam już problemu przede wszystkim z tym słowem. I jakby ten kontakt, nie? Ten kontakt z siłą wyższą jest dla mnie najbardziej istotny i właśnie ta siła wyższa mówi do mnie jakby poprzez drugiego człowieka, nie? I to jest drugi alkoholik, to jest pan, który mi zajeżdża drogę, nie? I który mnie sfrustruje, nie? I pokazuje mi, jak jestem niestabilnym człowiekiem, nie? Jeżeli chodzi o te rzeczy dnia codziennego, nie? Bo to tak jak ostatnio na meetingach często pojawia się ten temat, na tych, na których jestem, nie? Że moim problemem jako alkoholika nie są wielkie rzeczy, nie? Bo ja przez moje życie piłem i radziłem sobie naprawdę z wielkimi rzeczami, nie? Tylko moim problemem jest dzień codzienny, nie? To jest to, że menadżer inaczej postąpi niż jak ja bym chciał. To jest to, że ktoś inaczej zareaguje niż jak ja bym tego chciał. To jest to, że wstanę i chciałem, żeby było słonecznie, a pada deszcz, nie? To są moje problemy, nie? I to jest to, co powodowało, że ja musiałem pić, bo ja kompletnie wiedziałem, że istnieje coś takiego jak emocje, ale ja nie umiałem ich nazywać, nie umiałem się nimi obsługiwać, dlatego musiałem pić, nie? Bo nie umiałem sobie z nimi poradzić. A dzisiaj mam te wszystkie narzędzia, mam kontakt z siłą wyższą, mam wspaniałych nowych przyjaciół, których poznałem we wspólnocie. Stare przyjaźnie, które mi zostały, po prostu są w ogóle na całkiem innym poziomie. Jakby znam niektóre osoby po 20 lat i w życiu nie miałem z nimi takiego kontaktu jak przez ostatni rok. Buduję całkowicie nową relację z moimi rodzicami, co jest chyba najtrudniejszą i największą zmorą po prostu tego mojego trzeźwienia, ale też daje, po prostu tak naprawdę na tym uczę się najwięcej. No i tak naprawdę to, no kurde, no jestem zadowolony, nie? Po prostu jestem zadowolony, bo program 12 kroków otworzył mi głowę, nie? I otworzył mi drzwi na bardzo wiele płaszczyzn mojego życia, nie? Między innymi na to, że dzisiaj jestem całkowicie gotowy i mam siły na to, żeby podjąć jakieś decyzje w moim życiu, że dzisiaj też jakby całkowicie mój system wartości jest zupełnie inny, nie? Jakby nie zależy mi na tym, żeby mieć, nie wiem, super dom, żeby mieć piękną kobietę, lepszy samochód, nie? Jakby moim takim codziennym celem jest to, żebym miał ten spokój w środku, nie? I tą pogodę ducha, żebym miał kontakt z drugim człowiekiem, żebym mógł być pomocny i użyteczny, nie? Bo to jest dla mnie bardzo ważne jako alkoholika, bo w momencie, kiedy właśnie nawet tak, nie? Jak ze spikerką, nie chce mi się niby tu jechać w ogóle, ale ten nowy Karol mi mówi: Karol, w taki sposób możesz być użyteczny, nie? I ja poprzez to, że czuję się potrzebny, Nie jest tak, że podlewam swoje ego, nie? Tylko po prostu staję się z dnia na dzień coraz bardziej człowiekiem, nie? Czuję po prostu przynależność do tego świata, nie? Bo kiedyś tego nie miałem, nie? Ja kiedyś szedłem ulicą i zastanawiałem się, dlaczego ci ludzie się na mnie patrzą, nie? Co oni ode mnie chcą. Ja byłem przepełniony lękami, nie? Przepełniony różnymi dziwnymi schematami myśleniowymi. Jakby poprzez to, że byłem nieuczciwy wobec siebie, nie potrafiłem być uczciwy wobec świata, a już w ogóle przez to, że nie miałem kompletnie żadnego kontaktu z moją siłą wyższą, to nie byłem uczciwy wobec nikogo, nie? I dzisiaj wiem, że w momencie, kiedy stawiam tą trzeźwość na swoim pierwszym miejscu, kiedy właśnie jestem uczciwy, głównie w stosunku do siebie samego, bo ludzie mogą o tym nie wiedzieć, ale ja jestem alkoholikiem, nie? I mi to będzie dudnić, mi to wszystko będzie dudnić z tyłu głowy, jak ja coś zrobię niezgodnie ze swoim sumieniem, czy właśnie z wolą, nie? Mojej siły wyższej. I to mnie doprowadzi do tego, żebym znowu się napił, nie? Dlatego <clears throat> jak ja to mówię dzisiaj, po prostu staram się brać, albo raczej ta siła wyższa po prostu bierze mnie pod pachę. Mam swoich 12 gnatów, nie? 12 kroków, którymi <laughs> jest ten program AA, no i piw-paw i jestem trzeźwy i szczęśliwy, nie? Także to chyba było na tyle, nie? Bardzo Wam dziękuję, że mogłem się podzielić z Wami swoim doświadczeniem. Wszystkim Wam życzę 24 godzin. I tak mówię, dziękuję Wam, bo bez Was byłoby to niemożliwe, nie? Bo dzisiaj wiem, że nie dam rady sobie sam i już nie jestem zły z tego powodu, nie czuję się z tego powodu słabszy, wręcz przeciwnie, czuję się silniejszy. Właśnie nawet poprzez to, że we wspólnocie też między innymi nauczyłem prosić się o pomoc, nie? I wiem o tym, że to nie jest zjawisko upokorzenia, tylko to jest zjawisko pokory, nie? Której mi bardzo brakuje, nie? Brakuje mi pokory, brakuje mi cierpliwości, brakuje mi akceptacji, dlatego wiem, że jeżeli po prostu będę prosił o to, żeby zgadzać się z wolą mojej siły wyższej, a nie moją, i jakby będę prosił o tą gotowość, to nie ma takiej rzeczy na świecie, z której musiałbym się z powrotem napić, nie? Także bardzo, ale to bardzo Wam dzięki. Dziękuję. Dzięki.
Dzięki, Karol.
<clears throat> Dzięki, Karol, za wypowiedź.